I Ken właśnie huśta się na koniu. A tam z oddali widać Barbie. Ale Barbie też wam pokażę z bliska. Teraz idziemy do Barbie, byście ją z bliska też widzieli. Tak Barbie wygląda. Są właśnie na placu zabaw. Dobrze, no to teraz idziemy do następnej atrakcji. Chodźmy, idziemy. Teraz jedzie Barbie. Tylko muszę tutaj wyjść. Czekajcie, muszę wyjść. Dobra, teraz wam pokażę Barbie, jak zjeżdża. Teraz Barbie będzie zjeżdżała. I jedziemy. Barbie zjechała. Teraz ja. No jedziemy. Zjechałam. Dobrze. Teraz Barbie idzie tutaj na strażaka. Zobaczcie. Na rurę strażacką i jedziemy w dół. Jak strażak, zobaczcie. Jedzie. O. I zjechała. Teraz idziemy do następnej atrakcji. Chodźmy. Chodź, Ken. Idziemy teraz tutaj. Dobra, Barbie będzie czekała tutaj. Barbie, zaczekasz tutaj na Kena, tylko Ken zjedzie. Dobra, idziemy. Tylko Ken zjedzie i poczekaj tam na Kena. Ken tylko ze zjeżdżalni musi zjechać. Chodź, Ken, teraz twoja kolej, żebyś zjechał. Dobra, jestem. To chodź, Ken. Teraz twoja kolej, żebyś zjechał. Idziesz. Ładnie na zjeżdżalnię. Teraz ty, Ken, zjedziesz. No i jedziesz. Teraz Ken zjedzie ze zjeżdżalni. I Ken zjechał. Teraz ja.
Dobra, chodź Ken. Weźmiesz Barbie ze sobą. Chodźcie, idziemy. Tylko nie zjeżdżaj. Trzymaj się, Barbie, zaraz będziesz się huśtać z Kenem. Ken, ty tutaj będziesz się huśtał z Barbie i nagrywamy was. Teraz właśnie Ken z Barbie będą się huśtać. No i dobrze. Teraz idą do następnej atrakcji. Ken z Barbie. No tak. Ken wspiął się po takiej atrakcji. Po takiej drabince. Teraz idziemy do następnej atrakcji. Teraz Ken wspiął się po takiej drabince. No i idziemy do następnej atrakcji. No i Ken teraz wspiął się po ściance wspinaczkowej. Tak wygląda. Dobrze. Idziemy teraz do sieci pająka. Ken wspiął się teraz na sieć pająka. Tak wygląda. I teraz jego dziewczyna będzie, czyli Barbie. Ken zaczeka na Barbie tutaj. Troszkę nie byłeś. Zaczekasz teraz pięknie na Barbie. Chodź Barbie, teraz ty, Ken na ciebie czeka. Tam czeka. No to chodź. Teraz Barbie wspięła się po takiej drabince. Dobrze. Idziemy do tej teraz drabinki. Teraz Barbie wspięła się po takiej drabince, następnej.
No i idziemy do następnej atrakcji. No i teraz Barbie jest na ściance wspinaczkowej i tak wygląda. I teraz Barbie idzie na sieć pająka. To już ostatnia atrakcja. No i Barbie jest teraz na sieci pająka. No i to by były już ostatnie atrakcje na dziś.